Cześć, jestem Damian.
Ja jestem Piotrek.
Znajdujemy się w Biker-Budzyk i dzisiaj gościmy naszego przyjaciela i opiekuna handlowego z marki ABUS, firma ABUS, z którą mocno się związaliśmy 2 lata temu, handlując ich produktami. Mam tu na myśli zabezpieczenia rowerowe i kaski. Spotykamy się przy okazji stulecia marki ABUS, istnienia marki ABUS. Firma, która zaczęła od zupełnie innych rzeczy, bo zaczęło się od kłódek bodajże, tak?
Od kłódek, tak, ale to są, cały czas robimy dokładnie te rzeczy.
Dalej zabezpieczenia.
No jeżeli zobaczysz sobie uloka, no to jest powiększona kłódka.
Ja znam Was głównie z branży rowerowej, natomiast to jest kropla w morzu z tego, co zdążyłem się zorientować.
Tak, tak, bo jeszcze działamy w branży zabezpieczeń obiektowych i domów, także to jest jakby druga wielka no to jest połowa firmy następna.
I właśnie spotkaliśmy się, żeby usłyszeć tą historię, jak to się zaczęło, bo jest to fajna historia.
Tak, rzeczywiście no, w 100 lat można zapełnić tą historię ciekawymi opowieściami. No, początki były no, dosyć proste, bo było to po prostu bardzo mały zakład, który w latach 20., w połowie lat 20., w 24 roku w Zagłębiu Ruhry zaczął produkować kłódki. Założył je August Bremicker. To jest jakby, powiedzmy sobie, nasz ojciec założyciel. Tylko on to był taki, powiedzmy sobie, mały startup wtedy, tylko że ten August Bremicker miał wtedy 65 lat, także to nie był jakiś nastolatek, ani 30-latek, także on już był w kwiecie wieku.
Mhm. Okej.
Założył mały zakład ślusarski, który produkował kłódki i pierwszym jego handlowcem była jego żona, która jeździła z samplami z przygotowanych kłódek po okolicy i sprzedawała. I w ten sposób zarabiali po prostu na chleb, na utrzymanie swojej rodziny, bo lata 20. w Niemczech powojenne, po I wojnie światowej, no były bardzo trudne. Tych synów miał 5 i wszyscy byli zatrudnieni i zaangażowani w to, żeby jakby powiększać portfolio kłódek, które produkują.
Mhm.
No i przez lata biznes się rozrastał.
Czy jesteś jednym z wielu następców żony Augusta?
<laughs> Nie, jakby ja rodzinnie nie jestem tutaj zaangażowany.
Nie jesteś w rodzinie, ale robisz mniej więcej to samo, jeździsz samplami, <laughs> pokazujesz.
Tak, rodzina. Mówimy o rodzinie Abusa. No, rzeczywiście, co jest ważne, firma cały czas pozostaje firmą rodzinną.
Tak.
My mówimy, że no oczywiście wszyscy, czyli ty też jesteś rodziną Abusa, skoro powiedziałeś, że lubisz Abusa i jesteś zaangażowany. No rzeczywiście, tak my określamy siebie, jest to nasze powiedzmy sobie credo. Dlaczego rodzina? W rodzinie relacje są bliskie, z tobą też mamy dobre relacje i z naszymi klientami. W samej firmie pracując też, no, praca w Abusie opiera się na wzajemnym szacunku i jest to praca, która no, ma ze sobą dużo, dużo takiej pasji i wdzięczności od naszych klientów, no bo co robimy? Zabezpieczamy rowery, tak, i chronimy głowy naszych klientów.
Tak.
Daje to dużą dozę satysfakcji.
I z tego, co się zorientowałem i jak byłem na wizytacji w fabryce, tam jest kilka fabryk praktycznie koło siebie, niedaleko.
Mhm.
Nazwa ABUS też nie jest przypadkowa.
Tak, ona się wywodzi właśnie od Augusta Bremickera.
Augusta Bremickera?
Pierwsze dwie litery to jest AB, to jest August Bremicker i synowie und Söhne, czyli Abus, gdzieś to pozostało.
Tak. Und Son. Okej.
Przez lata były podejścia do tego, żeby zmieniać tą nazwę na powiedzmy sobie bardziej taką światową, tak? Natomiast pozostało tak jak jest i moim zdaniem Abus kojarzy się bardzo dobrze.
Tak. To zasadniczo to mogę potwierdzić. W Niemczech, z tego co mi powiedzieli przedstawiciele i goście, znaczy goście, ludzie, którzy nas tam gościli, powiedzieli, że w Niemczech już nie mówi się, że idę kupić kask, idę kupić Abusa.
I kupić Abusa. Tak, to jest synonim, tak jak Adidasy, no nie?
Na tej zasadzie. To...
To jest, tak, w Niemczech to jest mocna, no natomiast jakby historycznie my zaczęliśmy robić zabezpieczenia pierwsze nasze zabezpieczenie rowerowe to jest połowa lat 70.
Tak. Mhm.
Poprzez jakby, no po prostu przedłużenie zwykłej kłódki, tak? No to jarzmo było dłuższe, można było zabezpieczyć rower, jakieś małe, małe łańcuchy rowerowe. Od tamtej pory jakby no, cały rynek rowerowy bardzo się rozwinął. Nawet powiedzmy sobie te lata 90. 90. I później ten rynek rowerowy w Europie Zachodniej bardzo mocno się rozwinął i również jeśli chodzi o kradzież, jakość tych zabezpieczeń bardzo mocno urosła i urosło też nasze portfolio, nawet na przestrzeni tych lat, kiedy my jesteśmy obecni na rynku w Polsce. My jeszcze 12 lat temu operowaliśmy mieliśmy około 300 zabezpieczeń, a teraz mamy ich około 5000, także jest to po prostu bardzo duża ilość produktów, które my możemy sprzedawać.
Mhm. Jeżeli chodzi o cenę rowerów, też się to zmieniło, także i poziom zabezpieczenia i jakby kuszenia złodzieja też jest większy. I Z tego, co obserwuję, coraz większą wagę przykładacie do kompatybilności, żeby to zabezpieczenie jak najbardziej pasowało do typu roweru. Między innymi seria SR, czyli zabezpieczenia, które są zintegrowane z siodełkami Selle Royala, gdzie sporo siodełek Selle Royala również w naszych rowerach się znajduje i możemy to bardzo fajnie skompaktować klientom zabezpieczenie Abusa z tymi siodełkami.
Siodełkiem.
Też niektórzy, jeżeli chcą ubezpieczyć rowery, tak jak na przykład u nas EcoBike ma zabezpieczenie, znaczy ubezpieczenie roweru w cenie, jest zastrzeżenie tego ubezpieczyciela, że trzeba posiadać zabezpieczenie Abusa klasy nie niższej niż. Także to też świadczy o tym, że zarówno marka EcoBike, jak i ubezpieczyciel w pełni ufają marce ABUS pod tym względem, jeśli chodzi o zabezpieczenia. No i jeżeli nie masz odpowiedniej klasy zabezpieczenia, no to jakby ubezpieczenie będzie wypłacane. To też jest jedno z obwarowań. Zresztą każdy ubezpieczyciel, czy to jest darmowe, dodatkowe przy rowerze ubezpieczenie, czy normalnie płatne, to takie obwarowania są. Jeżeli chodzi o to, co teraz się dzieje, bo teraz się to dzieje się dużo. Jakie widzicie teraz przed sobą wyzwania i nowe możliwości na rynku?
O jednej ciekawej rzeczy wspomniałeś, że jakby ilość modeli, jakby stylów jazdy, które obserwujemy, cały czas się zwiększa. Ta średnia cena roweru idzie oczywiście w górę, ale zobacz, kiedyś po prostu miałeś rower szosowy.
Tak.
A teraz typów rowerów szosowych jest ogromna ilość. Rower wyścigowy, aerodynamiczny, endurance, nie wchodząc już po prostu w ilość, nie wiem, graveli, rodzajów MTB, jest tego dużo.
Tak. Tak.
Oczywiście dla każdego trzeba mieć jakieś rozwiązanie. Stąd też naszych produktów, które mamy na rynku, jest całkiem sporo. Sam rynek w Polsce, on raczej idzie w kierunku rowerów związanych z rekreacją i sportem. Powiedzmy sobie, że może około 60% rowerów to są to rowery, które mają potencjał sportowy, a nie potencjał miejski. I jeżeli mówimy o tej puli rowerów sportowych, no to tutaj te zabezpieczenia, one muszą być lekkie, kompaktowe, czyli mówimy tutaj o zabezpieczeniu roweru, zabezpieczeniem po prostu składanym, które łatwo możemy przewozić w koszyku, gdzieś przyczepionym do ramy. Na przykład w Amsterdamie, w Holandii mamy ogromną ilość sprzedaży zwykłych łańcuchów, do których no, nie potrzeba mieć jakichś systemów przewożenia, ale też one podróżują na na krótkie odległości.
Mhm.
Więc tutaj nie ma takiego problemu. Naszym wyzwaniem jest sprostanie nowym metodom kradzieży przede wszystkim, czyli wchodzą teraz szlifierki i wszystkiego typu kradzieże, które są bardziej brutalne i jeszcze bardziej zorganizowane przez złodziei albo grupy złodziei.
Mhm.
Tutaj no niestety musimy się posiłkować ulokiem, który jest odporny na szlifierki. Tutaj udało nam się też zrobić takie rozwiązanie, które taką zwykłą szeklę, którą już mamy w ofercie jakiś czas, udało nam się napawać specjalnym materiałem wolframowo-karbidowym, który dodatkowo zabezpiecza i to jest naprawdę na poziomie. Więc zabezpieczenie rowerów, które są bardzo drogie, musimy do tego dołożyć jeszcze jedno zabezpieczenie, które będzie stanowiło no, po prostu dużą barierę przejścia dla złodzieja.
Mhm. No wiadomo, im droższy sprzęt, tym bardziej chcemy go zabezpieczyć, to wymagamy, żeby ten złodziej miał utrudnione zadania. Z drugiej strony nikomu nie ujmując, a chociaż złodziejom to ciężko ujmować, to też nie są ludzie, którzy się lubią namęczyć. Także
Oczywiście, że tak. No, ta słynna linka rowerowa jest przez nas, że tak powiem, hejtowana dosyć mocno.
tak.
Pamiętajmy, że to jest zabezpieczenie pomocnicze do zabezpieczenia głównego, które posiadamy. Jeśli już mówimy o jakości, to pamiętajmy, ta odporność na złamanie czy też przecięcie danej szekli, ona jest wyższa, ale też użyteczność tego zabezpieczenia musi być rozłożona na lata. Jeżeli mamy dobre zabezpieczenie z dobrym zamkiem, to ta inwestycja, ona będzie nas kosztowała dużo mniej, ponieważ będziemy używali tego zabezpieczenia 20-25 lat.
Tak.
Także to jest najlepszy argument za ABUS-em.
Częsty argument ogólnie szekli czy uloka, <clears throat> jak podaję do klienta, to waga, bo ta przysłowiowa pomocnicza linka jest leciutka, no bo to praktycznie nie ma tam prawie materiału, trochę gumy i tam żyłka metalu, tak.
No tak, leciutka. No. Tak.
Ja na to mam taką jedną odpowiedź, która jakby przemawia trochę do wyobraźni takiego klienta. Mówię, słuchaj, masz tu porządny rower ode mnie, możesz być troszeczkę cięższy, bo to jest rower, strzelam, elektryczny, tak? Może być trochę cięższy jeszcze o te zabezpieczenia, albo znacznie lżejszy o ten rower, no to już <laughs> twoja wola, ale moim zdaniem to nie ma wielkiego sensu oszczędzać no, paru nastu, 10 gram dodatkowych na bezpieczeństwie.
No tak. Wiesz, na czym się oszczędza tutaj? Na swoim własnym czasie, ponieważ jeżeli masz słabe zabezpieczenie, masz tendencję do zabezpieczania tego roweru na krótki okres czasu.
Tak.
Natomiast nie ma nic lepszego, jak pójść do kolegi czy gdziekolwiek, nie wiem, na obiad, po prostu cieszyć się swoim własnym życiem i nie myśleć o tym, czy jest to 10 minut, czy 3 godziny.
Tak.
Naprawdę dobre zabezpieczenie, które <laughs> będzie z tobą przez następne 25 lat i przeżyje drugi, trzeci, czwarty i piąty rower, który posiadasz.
To jest naprawdę coś fajnego. Ja kiedyś swój rower taki miejski, którym się przemieszczam, po jakiejś imprezie zostawiłem na dokładnie tydzień w samym centrum Warszawy, potem go odebrałem sobie, nic mu się nie stało, naprawdę stał sobie przypięty, zabezpieczony. I moim zdaniem to też poszerza to, co możesz robić ze swoim rowerem. Rower zabierze cię na wycieczkę 20-60 km, zabierze cię do sklepu 300 metrów dalej, ale też możesz go zostawić w różnych miejscach, nie myśląc o to, czy coś się z nim stanie niedobrego. To jest naprawdę fajne i pokazuje, że ten rower to nie jest tylko wsiąść w piątek po południu po pracy na rower i wrócić do domu, nie schodząc z niego, bo się boimy. To nie jest wszystko, co możemy z tego roweru wycisnąć. Jakby to, jak organizujemy sobie czas, mieszkając w mieście, większym, mniejszym, też wpływa na to, gdzie zostawiamy ten rower.
To, co łączy <clears throat> nas, czyli Abusa i Biker-Budzyk, to nie tylko słowa, ale i czyny. Także już dziś mogę Was gorąco zaprosić na Demo Day, na testy zabezpieczeń, które się na pewno u nas odbędą na wiosnę.
Jak najbardziej.
To już z Piotrem mamy jakby omówione. Ten event będzie oczywiście przez nas ogłoszony i kto będzie chętny przetestować, na czym polega jakość Abusa, jak to wygląda, jak to się tnie lub nie tnie, no to łatwo to zobaczyć i się przekonać.
Będziemy chcieli.
Tylko ABUS to nie tylko zabezpieczenia. Dosyć późno, jak patrząc na historię stuletnią Abusa, weszliście również przebojem w kaski. To jest niezła historia.
Tak, to jest niesamowita historia. Ostatnio patrzyliśmy na typy logotypów. Byłeś u nas w muzeum i tam była cała ściana, jak wyglądały logotypy Abusa.
Tak.
To możemy na planszy pokazać. Jedno z logotypów jest takie z taką falą morską, taką wielką.
Mhm.
I to mówiło o tym, że ABUS bardzo dużo miał kontaktów zamorskich w Chinach. I tam mieliśmy pierwszy zakład produkcyjny i pierwsze kaski, które my sprzedawaliśmy bodajże w latach 90., no to one miały właśnie taki charakter, że to były zwykłe konstrukcje gdzieś importowane z Chin, tak?
Mhm.
Obrędowane Abusem. Jakość ich była bardzo niska, no ale to jeszcze były dzikie czasy, gdzie no, w ogóle firmy zaczynały eksperymentować z kaskami. Kaski to była jakaś totalna nowość na rynku. Natomiast ten produkt kaskowy, on ewoluował jako produkt taki typowo niemiecki. Także pierwsze kaski, które ABUS naprawdę solidne zaprojektował według własnej jakby, no, zamysłu własnego, były to kaski miejskie.
Mhm.
Te kaski miejskie, one się doskonale sprzedawały. Niemcy, Austria, Holandia, może trochę mniej, bo tam bardzo mało kasków się używało wtedy.
Ale w Niemczech to był ogromny boom. I ABUS, jakby ten podstawowy dział produktu kaskowego, który tam powiedzmy rozwijał się na początku tego wieku, przyszli do takich krajów jak Hiszpania, Włochy, Polska też i mówi, słuchajcie, mamy takie miejskie kaski, może u was by się zaczęły sprzedawać, a my jako kraje, które też mają swój wkład do tego, jakie kaski my chcemy sprzedawać, my mówimy, słuchajcie, spoko kaski, tylko one są za bardzo miejskie, my potrzebujemy kasków sportowych, kasków do szosy, tak? No jeżeli otwierałeś biznes rowerowy wiele lat temu, no to pierwsze co miałeś na pewno szosę u siebie, tak? Bo to jest podstawowy produkt, który się sprzedawał w Polsce, bo to jest popularne, taki jest charakter naszego rynku. I co się okazało? Wtedy nawiązaliśmy współpracę z teamem rowerowym Bora Argon 18, to jeszcze powiedzmy chyba tam 8 czy 9 lat temu, to jest proturowy team. Następnie mieliśmy możliwość pracy z Movistarem, też już wiele lat pracujemy. I co się okazało, że przy współpracy sponsoringowej możemy od naszych riderów wyciągnąć najlepsze informacje na temat tego, co oni potrzebują. A potrzebują kasku wentylowanego, nie za lekkiego, nie lżejszy niż 200 gram, który ma odpowiednie właściwości, komfort, tak, oraz jest bezpieczny.
Mhm.
No oczywiście musi być też aerodynamiczny i o tych wszystkich rzeczach zaczęliśmy rozmawiać i zastanawiać się. I od tamtej pory, przez te 8 lat, dział produktu w Abusie bardzo mocno się poszerzył. Chyba od 3 product managerów, teraz chyba mamy 14. Także to jest sztab ludzi, którzy cały czas planują i poszukują nowych rozwiązań.
No i tak powstał pierwszy flagowy A-Breaker, tak?
Pierwszym kaskiem takim naprawdę flagowym, który zmienił postrzeganie Abusa, był Game Changer, czyli kask aerodynamiczny.
Game Changer.
Co ciekawe, on się miał nazywać zupełnie inaczej.
Mhm. Okej.
Miał tam jakąś swoją nazwę, chyba już nie pamiętam jaką. Ta nazwa Game Changer, ona była tylko taką nazwą tymczasową, przyjętą tak na chwilę, żeby po prostu nie pokazywać tej ostatecznej nazwy, no nie? Bo to zawsze jest obarczone jakimś takim, jakąś, powiedzmy sobie, tajemnicą.
Jasne.
Ale ta nazwa tak bardzo się przyjęła, że po prostu zostaliśmy przy niej. No i gdy Game Changer ruszył już na wyścigi proturowe typu Tour de France, Vuelta a España, górale, czyli ci kolarze, którzy się wspinają mocno w góry, powiedzieli, że nadal to nie jest kask wystarczająco wentylowany, zróbcie nam taki sam, tylko z otworami. I to był właśnie Airbreaker, no nie? Rok później.
Mhm, mhm. Tak. No, tutaj też wzięliśmy kilka Game Changerów na salon i w zasadzie zostały przyjęte bardzo gorąco.
Mhm.
Mamy też tutaj w kolorach Movistara na stanie, także też go Wam pokażemy, bo to jest nietuzinkowy kask.
Tak jest.
Jak to mówił Lukas, czyli product manager, On jest szybszy.
Szybszy, it's faster.
Szybszy.
Wiesz co, to jest, ale zobacz, bo ABUS bardzo rzadko pogrzebuje modele kaskowe, czyli mamy modele.
Tak. Mhm.
I Game Changer musiał mieć swoją kontynuację, ale my nazywamy to Game Changer 2.0.
Tak.
Będzie pewnie trzecia wersja i gdy rozwijana była wersja druga, właśnie Łukasz Tamajka, czyli product manager, który zajmuje się kaskami, pytał nas, jakiego Game Changera chcecie? A my mówimy, zróbcie go szybszego. No nie?
Mhm.
I dlatego on pracował chyba nad tym 2 lata, żeby dopracować ten kask.
2 lata? No.
Także to jest super rzecz.
Czyli jeżeli pytacie, dlaczego te kaski między innymi tyle kosztują, no to nie stworzenie nowego typu kasku, tylko jakby nowej generacji tego kasku zajmuje produkt managerowi 2 lata. Co się za tym kryje, to zamysł, zrobienie projektu, ale co najważniejsze testy, testy, jeszcze raz testy, gdzie z tego, co Łukasz opowiadał, to musiał między Australią a Stanami Zjednoczonymi co chwilę latać i robić w najlepszych tunelach aerodynamicznych i w najlepszych testerach, jeśli chodzi o wytrzymałość na uderzenia.
Tak. Powiesz, możesz zabrać kask do tunelu aerodynamicznego.
Testować. Tak.
No, to, co Łukasz zrobił, to było bardzo ciekawe, bo on miał do przetestowania na przykład tą górną płytkę, która jest plastikową płytką z otworami.
Mhm.
Natomiast on powiedział sobie, że będzie to testował w 4 pozycjach nachylenia, czyli tej zwykłej, zrelaksowanej pozycji oraz tej pozycji takiej już sprintowej i wszystko to pomiędzy w 4 pozycjach. I tych płytek miał chyba z 20.
Mhm.
I to razy 4 pozycje, wszystko musiał przetestować, to naprawdę trwało wieki, ale to są ciężkie godziny zapłacone za używanie tego tunelu, tak?
I jak był już zadowolony z tunelu aerodynamicznego, pojechał na testy zderzeniowe, tak?
Dokładnie. Pojechał na testy zderzeniowe, potem jeszcze spędził bardzo dużo czasu wybierając paski oraz sam środek, bo jakość kasków poznajemy po tym, jak on też jak wygląda w środku, bo jest ogromna ilość technologii, która jest zastosowana w środku i to musi na siebie, że tak powiem, bardzo dobrze nachodzić.
Tak.
Tam mamy na przykład punkty mocujące paska, mamy też różne inne elementy, które muszą po prostu ze sobą współgrać. Było to ogromne wyzwanie technologiczne dla niego.
Planujemy więcej nagrań pod kątem stulecia Abusa. Dzisiaj powiedzieliśmy Wam pobieżnie o historii, o tym, czym się ABUS zajmuje. Właśnie to, do czego nawiązałem, dlaczego kaski Abusa w przeciwieństwie do kasków, nie wiem, no, niższej jakości, tańszym. Dlaczego one są, tamte kaski są tańsze, a Abusa mają być droższe? Czy to chodzi tylko o brand, czy coś się za tym jeszcze kryje? To Wam opowiemy w kolejnych odcinkach, tak samo o zabezpieczeniach. Piotrze, ja Ci serdecznie dziękuję za ten wstęp, za dzisiejszy odcinek.
Dzięki bardzo.
Nagrania na stulecie Abusa to będzie taka miniseria, z którą chcemy Was zapoznać, bo myślę, że historia jest ciekawa. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, cześć.
Dzięki.